Analiza weekendowa, rynek walutowy. Tu rozpoczynamy od pary euro do dolara. Znaleźliśmy się w takiej lekko opadającej konsolidacji, która po tym mocnym wystrzale w górę, jaki był po komunikatu, po komunikacie, można by było oczekiwać, po zakończeniu się tej korekty, można by było oczekiwać wybicia w górę i kolejnego ruchu wzrostowego. Tym niemniej jednak musimy spojrzeć na ten wykres w nieco szerszej perspektywie i tutaj mamy zaś wyraźny spadek pierwszej jak gdyby fali, bądź A, drugiej bądź B, trzeciej bądź C. Dopóki, powtórzę to, co mówiłem tydzień temu, nie wybijemy tutaj tej strefy, a więc około jeden jedenaście pięćdziesiąt, dopóty cały czas jesteśmy, nazwijmy to, w trendzie tutaj spadkowym i najbardziej i bardziej mimo wszystko prawdopodobnym byłby ruch spadkowy do dołu. Tutaj na, dla byków dość istotnym elementem może być to, ja tutaj może przełożę e, wsparcie, może być fakt, w którym no, patrząc na to wzrokowo, to wydawałoby się, że po ruchu do góry mamy korektę A B C i teraz znowu po jakimś ruchu do góry mamy znowu jakąś korektę A B C, ale wykres zdołał kolejny zejść poniżej strefy e, oporu, e, którą, nad którą się znajdował, właściwie strefy wsparcia, wybić strefę wsparcia w tej chwili, podąża do kolejnej, a tak naprawdę to właśnie wybicie tej tutaj strefy w dół albo tej tutaj strefy w górę, tej konsolidacji da nam jakieś podstawy do tego, aby móc liczyć na mocniejszy ruch i wskazanie faktycznego kierunku. Wszystko to, co dzieje się tu w obrębach tej konsolidacji, no jest dość dla tradera dość mało ciekawe, ale no niestety tak to w tej chwili wygląda. Patrząc na układ ze strony, od strony wykresu godzinowego, no możemy powiedzieć, że wszystko porusza się w jakichś takich trójkach, a więc potwierdza to ten charakter takiej korekty. No i tutaj mamy do czynienia teraz w ostatnim czasie z, po spadku, ruch do góry. Tutaj jak widzimy wyraźna trójka, ruch do góry, idealne zachowanie jeden do jednego, a więc zakładam fala pierwsza, to albo fala druga i teraz fala trzecia. To oznaczałoby wybicie tych minimów i kontynuację spadku, bądź mamy do czynienia falą A, falą B i teraz fala C, która też by mogła wybić, ale byłaby już tą końco-, koń-, kończącą, e, tą korektę i ona nie powinna wtedy wybić tego tutaj, y, wsparcia na po-, poziomie około jeden zero siedem dziesięć. A więc w tej chwili istotnym elementem będzie, ale po układzie tej korekty zdawałoby się, że mimo wszystko ten, to minimum, jakie osiągnęliśmy w końcówce tego tygodnia, zostanie wybite i będziemy mimo wszystko podążali ku dołowi. Jeśli chodzi o jena, tutaj sytuacja wygląda w ten sposób. Ja może troszeczkę, o, mamy tak zawężone w miarę. Jak widzimy w strefie wsparcia dziennego, to jest wykres dzienny, która, która działa, znaczy, która jest tą strefą od grudnia dwa tysiące czternastego roku, a więc ponad już rok, znowu doszło do wyraźnej reakcji. Widać tutaj dolny cień, e, i taki pin bar powstały. Jest to wyraźna reakcja na tą strefę i co więcej, w tym całym tutaj ruchu spadkowym można doliczyć się już pięciu fal, a to oznaczałoby, że teraz należałaby się nam jakaś korekta wzrostowa tego układu. Ale jak wiemy, fala, jeżeli byłaby to fala trzecia, to korekty najczęściej w tej fali trzeciej dochodzą do poziomu trzydzieści osiem przecinek dwa i właśnie tu znaleźliśmy się w piątek. Delikatnie naruszając tą strefę, ale ta strefa mogłaby mieć charakter nieco troszeczkę szerszy, w związku z tym nie uznaję w żaden sposób, że została ta strefa wybita, ale można uznać, że jest na-, naruszona. I patrząc z tego tytułu, jeżeli nie nastąpi do szybkiego, mocnego cofnięcia, należałoby się spodziewać podążania w kierunku jeden dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia przecinek pięć, a więc tu kolejnej strefy i wybitej wcześniej linii trendu. Taki ruch powrotny mógłby mieć miejsce, a oczywiście również patrząc na ten układ w takiej szerszej perspektywie, możemy mieć tutaj do czynienia po jednej piątce wzrostowej korektę A, B, C i teraz już może się rozpoczynać ruch wzrostowy. I patrząc z tych dwóch elementów, o, znaczy pod tymi dwoma kątami, i tak by wskazywało, że rynek teoretycznie ma większą szansę kontynuować ten ruch wzrostowy w następnym tygodniu. Jak to wygląda na wykresie, mm, godzinowym? No moim zdaniem doszło tutaj do zrealizowania jakiejś kolejnej pełnej piątki, w której fala piąta była takim trójkątem rozszerzającym się i rozpoczęliśmy teraz jakiś ruch wzrostowy. Ten ruch wzrostowy wybił tutaj ostatnie szczyty i osiągnął poziom sto dwadzieścia siedem przecinek dwa procent zniesienia tego tutaj ostatniego spadku w postaci tego trójkąta rozszerzającego. To jest zawsze poziom, na którym często dochodzi do reakcji, ponieważ również w ten sposób ukształtowana jest korekta nieregularna, czyli gdybyśmy mieli tutaj korektę nieregularną A, B, C, to właśnie to C osiąga najczęściej poziom sto dwadzieścia siedem przecinek dwa procent zniesienia zewnętrznego fali B. I stąd też tutaj to zatrzymanie, strefa oporu wynikająca z cen, z tego dołka, czyli zasada zmiany biegunów. No i pytanie, co teraz dalej? Jeżeli rynek nie wybije nowego dna, tylko w ramach ewentualnego zwrotu zrobiłby nam korektę, no to mielibyśmy już do czynienia na pewno wtedy, w tym momencie z tym, na co wskazuje wykres dzienny, nawet w ramach korekty tego całego tutaj spadku, że powinniśmy mieć jeszcze jedną falę wzrostową. Jak to się okaże? No i widzimy tutaj powstaje coś w charakterze takiego klina. Z klinów wzrostowych najczęściej wybicie jest dołem, ale gdyby doszło do wyjścia, pójścia w górę, to wiemy, że takie kliny zanegowane to efektem jest bardzo silny wzrost, a więc należy zobaczyć, jak rynek zachowa się tutaj na początku tygodnia, zaraz na, w niedzielnych i porannych godzinach poniedziałkowych na tej strefie oporu. Kolejny, kolejny nasz, nasz, nasza para walutowa kolejna to kabel, czyli funt do dolara. Tutaj na wykresie mieliśmy próbę, dość silną próbę reakcji na strefę wyznaczoną raz, że z geometrii, ale dwa, ja tu może przybliżę, zmienimy tutaj na wykres tygodniowy, żeby zobaczyć, mówimy tutaj o tym poziomie, tak? W rejonach tego poziomu, na którym się znaleźliśmy, o jak widzimy, doszło do wygenerowania świecy, która jest taką świecą niezdecydowania. Czyli można by było powiedzieć, że na wykresie tygodniowym ten poziom został obroniony. Natomiast na wykresie dziennym wygląda to w ten sposób, że mieliśmy próbę reakcji, natomiast pozostał w piątek górny wyraźny, wyraźny cień, który stanowi o tym, że podaż cały czas jeszcze jest w grze. Z racji tego, że jesteśmy tutaj w jakimś ruchu spadkowym, w którym moglibyśmy się dopatrzeć fali pierwszej, drugiej, trzeciej, teraz jakoś czwartej, należałoby się spodziewać, że te minimum może być testowane. Jak to będzie? No spójrzmy jeszcze, spróbujmy to ustalić na podstawie wykresu godzin, godzinowego. Tutaj, jak widzimy, doszło do powstania korekty, w tej chwili idealnej korekty jeden do jeden, znaczy z równością fal, o tak bym powiedział, bo jeden do jeden to jest korekta pędząca na ogół przyjmowana, ale w, chodzi tu o fakt, że fala A jest równa fali C. Doszło do dojścia do silnej strefy oporu na poziomie tutaj wyznaczonym. Jak widzimy, tu powstała formacja zasłony ciemnej chmury, no i ruch jest kontynuowany. Patrząc z tego, jeżeli mamy zwykłą tutaj trójkę, najprawdopodobniej tu ma szansę rozwinąć się impuls spadkowy. A więc początek co najmniej notowań w tym tygodniu to raczej kierunek spadkowy. I teraz spójrzmy na inną parę, nie na kangura, tak jak to miało miejsce do tej pory, ale na Kanadyjczyka, czyli dolar amerykański, dolara kanadyjskiego. Na początek, dlaczego on mówi? Bo on jest silnie skorelowany z ropą. Na ropie powstała w tym tygodniu formacja przenikania na wykresie tygodniowym, czyli tak zwana obrona trzydziestu dolarów za baryłkę. Nie chcę powiedzieć, że to już jest zwrot całkowity, ponieważ z wykresu ropy widać, że to może być koniec fali trzeciej w klinie końcowym fali piątej, więc y, może to tylko być początek jakiejś korekty, to odbicie i tego, ale równocześnie tak sam układ powstał na, <coughs> na Kanadyjczyku. A dlaczego o nim wspominam? Bo jest to bardzo, bardzo fajna fala walutowa, poruszająca się w silnych ruchach, w silnych trendach i na niej faktycznie można no, w ciekawy sposób, jeżeli ma się jakiś konkretny system, zarabiać. Więc na wykresie tygodniowym powstało nam objęcie bessy i gdybyśmy się przyjrzeli, to mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, jakąś piątkę. Ba, gdybyśmy zeszli niżej, mamy również po tej pierwszej fali drugą, raz, dwa, trzy, cztery, też jakąś piątkę, czyli cała duża piątka. Być może ta silna formacja objęcia bessy jest zwiastunem korekty, korekty, co najmniej korekty tego całego tutaj wzrostu, tego całego wzrostu, tego no, bardzo silnego trendu wzrostowego. Oczywiście my najpierw będziemy to rozpatrywać w tych mniejszych kategoriach i do tego tu nam posłuży wykres dzienny. Mamy w tej chwili największą korektę, jaka miała miejsce w tym ostatnim ruchu od maja, no i zbliżamy się do jej poziomu. Nieco niżej jest trzydzieści osiem przecinek dwa procent zniesienia i strefa wsparcia mm, cenowego. Gdyby, jeżeli, a sądzę, że tak będzie, Kanadyjczyk zejdzie do tych poziomów i zatrzyma się nawet tutaj na tym poziomie e, tej strefy, tego zniesienia trzydzieści osiem przecinek dwa procent, delikatnie naruszając czy wybijając y, overbalance, to należałoby zakładać, że po korekcie będzie mieli kolejny spadek. Zresztą spójrzmy na wykres godzinowy i tutaj y, właściwie widać jak na dłoni, że mamy najprawdopodobniej budowany impuls, w którym fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta prost, jako płaska i teraz jesteśmy gdzieś w piątej. Najprawdopodobniej może to być tak, że mamy tutaj w piątej, e, przepraszam, w fali piątej mamy pierwszą, drugą, trzecią, teraz jesteśmy tu w czwartej i jeszcze piąta przed nami tutaj, a więc obojętnie, czy uda się wybić ten overbalance, czy nie będzie wybity ten overbalance, uważam, że i tak na Kanadyjczyku jedyne, czego możemy spodziewać się po wykończeniu tego e, spadku, e, powiedzmy sobie może właśnie w rejonach tutaj jeden czterdzieści pięćdziesiąt, e, ko-, korekty tego tutaj ruchu spadkowego, a po niej co najmniej jeszcze jednego impulsu spadkowego. Także uważam, że dość ciekawa para. Ja przepraszam, nie miałem tutaj uformowanego Hmm, przepraszam najmocniej, nie zauważyłem, że e, nie przygotowałem odpowiedniej wielkości, bo ta para, że tak powiem, weszła do obiegu teraz nam. Więc jeszcze może powtórzę tutaj e, jeszcze raz. A więc i również wykres. O, właśnie. Również wykres e, dzienny należałoby powtórzyć, aby nie było żadnych problemów. To jeszcze raz, bardzo szybciutko. Tygodniowy układ, objęcie bessy mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Duże prawdopodobieństwo. Mamy również duże prawdopodobieństwo w szerszym terminie raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A więc jest być może wykończenie jakiejś piątki wyższego rzędu już i tu może dojść do teraz mocnej korekty, o czym świadczyłaby ta silna formacja odwracająca trend. Jeżeli przejdziemy na wykres dzienny, mamy tutaj y, układ, gdzie pin bar, wyjście na nowe szczyty i cofnięcie, czarna świeca, y, nowy szczyt i cofnięcie to jest element, o którym zawsze wspominałem, dający dobre sygnały. No i mamy kontynuację teraz tego ruchu spadkowego. Największy do tej pory, y, największa korekta odłożona to y, spadek dotąd, trochę niżej trzydzieści osiem przecinek dwa zniesienia tego ruchu wzrostowego i formacja cenowa. No i tak jak już pokazywałem, ten układ na wykresie, na wykresie godzinowym jest według mnie wyraźną piątką, a więc po niej należałoby się spodziewać korekty i co najmniej jeszcze jednego impulsu spadkowego. A pamiętajmy jednak, że wykres tygodniowy pokazywał nam silne objęcie bessy i to może być początek znowu bardzo silnego trendu spadkowego. To by było na tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy i na całą analizę weekendową na ten tydzień. Serdecznie zapraszam za tydzień, a od wtorku do piątku komentarze poranne przed sesją.